Podczas zajęć naszego kółka fizycznego o nazwie Dziwny jest ten świat przede wszystkim dziwimy się światu, a doświadczenia płynne i kolorowe kolumny faktycznie powaliły nas z nóg i potwierdziły naszą tezę, że dziwny jest ten świat. W pierwszym doświadczeniu nalewaliśmy na siebie syrop cukrowy, kakao, płyn do mycia naczyń, wodę oraz olej. Oczywiście ciecze trzeba było wlewać bardzo powoli, najlepiej po ściance naczynia lub zakraplaczem, tak aby warstwami układały się na sobie. Okazało się, że było to do zrobienia i każdy z nas uzyskał w swojej probówce piękną, kolorową wieżę z cieczy. Każda kolejna nalewana na siebie ciecz miała coraz mniejszą gęstość, dlatego układały się na sobie i żadna z nich nie zmieniała miejsca. Zastanawialiśmy się, gdzie należałoby nalać mleko. Mleko ma gęstość tylko ciut większą od wody, dlatego powinniśmy je nalewać zaraz na płyn do mycia naczyń, ale jeszcze przed wodą. Byłoby to jednak bardzo trudne, gdyż gęstość wody i mleka różni się tylko nieznacznie. Tak bardzo spodobało nam się pierwsze doświadczenie, że postanowiliśmy zrobić również tęczę w kieliszku. Dobraliśmy więc ciecze, które kolorami odpowiadały tęczy, a równocześnie można je było nalać na siebie, gdyż miały odpowiednią gęstość. Pierwszy został nalany czerwony ketchup, następnie pomarańczowy sos do mięs i żółty miód, zielony płyn do naczyń, następnie woda zabarwiona na niebiesko i fioletowy denaturat. Naszym oczom ukazała się piękna tęczowa wieża w kieliszku. Kolejnym ciekawym etapem tego doświadczenia było wrzucanie różnych przedmiotów. Oczywiście nakrętka metalowa opadła na samo dno, gdyż gęstość metalu była największa. Natomiast mrożona truskawka zatrzymała się na granicy oleju i wody oraz w drugim kieliszku na granicy wody i denaturatu. Winogrono zatrzymało się na poziomie płynu do mycia naczyń i tam pozostało w jednym i w drugim kieliszku.
Metalowe śrubki opadały na dno lub zatrzymywały się w pomarańczowym, gęstym sosie. Borówki amerykańskie pływały również na granicy oleju i wody. Korek pływał po oleju, natomiast brukselka zatrzymała się w oleju, ale w nim utonęła. W drugim kieliszku brukselka zatrzymała się na granicy wody i denaturatu. Plastikowe śrubki zatrzymały się w płynie do mycia naczyń, a orzech włoski pływał zanurzony w oleju. Ostatecznie postanowiliśmy zrobić ocean w słoiku. Do słoika nalaliśmy zabarwionej niebieskim atramentem wody oraz oleju. Truskawka była naszym pogranicznikiem i równocześnie pływającym po wzburzonym oceanie statkiem. Woda i olej to dwie ciecze niemieszające się o różnej gęstości. Woda ma większą gęstość od oliwy, dlatego oliwa utrzymuje się na wodzie. Truskawka ma gęstość mniejszą od wody, ale większą od oliwy, dlatego znajduje się na pograniczu tych cieczy. Cząstki wody są polarne, to znaczy lubią swoje towarzystwo i nie tworzą wiązań z niepolarnymi cząsteczkami oleju. Dlatego woda i olej nie mieszają się.